Witaj, koteczku. Dzisiaj sprawdzimy sobie, co tak w zasadzie się u Ciebie dzieje. W tej Waszej relacji, co się dzieje i co się będzie działo. Co się dzieje? Nadzieje na związek runęły. Dlaczego tak? Ktoś wspomina o pieniądzach. I tutaj em, któraś ze stron uważa, że straciłaby, musiałaby się zaangażować i straciłaby na związku, dlatego woli być sama. Jeśli nie macie komunikacji, komunikacja może być do ośmiu tygodni. Ty jesteś zimna, ale bardzo pociągająca. Jest chęć wznowienia z tobą relacji. Na jakich warunkach? Na zawieszeniu konfliktu. No ale jest ta buława, no. Ktoś też boi się, że ty uciekniesz. Że znajdziesz sobie kogoś i po prostu uciekniesz. Jesteś bardzo pociągająca, bardzo samodzielna, pracowita, ogarnięta życiowo, ale tu trzeba by było się pogodzić i zawrzeć kompromisy. Fajnie wychodzicie w energiach, bo w tej samej. No jest chęć odrodzenia, ale też autosabotaż y, u pana. Jest też y, chęć uleczania się, możliwość na wylizanie sobie ran. I tu jest bardzo dużo świadomości. Dlaczego tak? Ktoś tu się czuje zdradzony, albo ty, albo druga strona, być może druga strona. Stąd jest zawias w kontakcie. Bardzo duże zubożenie emocjonalne. Pan może oglądać cię w internetach, oglądać twoje zdjęcia. Natomiast miłość jest. Tylko jest chłop zblokowany, zamyka sobie sam drogę do tego, co jest nieuniknione. Wszechświat najprawdopodobniej tutaj zadziała i pewne rzeczy będą się działy poza jego kontrolą.
Tak, bo on chce być dominujący, em, przede wszystkim taki męski, a ty najprawdopodobniej mu nie pozwalasz. Em, on też uważa, że się nie nadaje na męża. Być może jest przesadnie religijny lub ty jesteś przesadnie religijna. Ale tu będą podstępne działania. Podstępne działania, bo on jest niepewny. E, tutaj pulta też mi się ex. Być może, bo mam e, kartę matki, być może to jest matka jego dziecka i on nie chce w jakiś sposób na nią wpływać. Jest bardzo dużo tajemnic, on też ma ukryte kompleksy, e, które są pokłosiem najprawdopodobniej tej relacji z jego ex, bo tak mi to się klaruje. Jest frustracja, em, wstrzymanie pracy nad sobą. Em, dodatkowo też bardzo duże skupienie na pieniądzach. Najprawdopodobniej w ostatnim czasie mógł dużo stracić. No ma jakieś obciążenia finansowe. No, być może nie ma alimenty płaci, ale jest chęć wyjścia z mm, dystansu. On też by chciał, żeby tu był spokój. Um, chciałby porozmawiać, przedstawić ci swoje możliwości, żebyście razem po, wybrali drogę, wypracowali wspólny, um, wspólne kompromisy. On też uważa, że nie bardzo się do ciebie, nie, nie bardzo do ciebie pasuje. Po prostu. Manipulacje. Dodatkowo też bardzo silna intuicja ciebie prowadzi. Nie mogę teraz rozmawiać, nagrywam. Co na tle duchowym? Chemia, pasja. On też chce podnieść w twoich oczach wartość siebie. Ma jakieś oczekiwania. Chce się otworzyć, bawić się, celebrować. Jest reunion, czyli powrót do, do relacji. Kontakt z wyższym ja. Się chłop rozwinął, no proszę. Zintegrował się ze swoim, ze swoją męskością. On tak jakby unikał trochę.
Jest e, bardzo duży koncept self-love, self, <laughs> self-love, e, życie tu i teraz, obfitość do niego nadchodzi. E, znaki powietrzne mam, bliźnięta, waga, wodnik. Jesteś i ty jako ko- kobieta. I jest też takie e, unia też u ciebie sama ze sobą. Masz wsparcie przodków i przewodników duchowych. E, aspekt Marsa, ogień, pasja, namiętność, atrakcja, znaki wodne, e, panna, kurwa, ym, ryby, rak, ym, skorpion ym, i wyjście ze strefy komfortu, bo mam południowy węzeł księżycowy i to jest już przekroczenie limitów, e, wyjście z iluzji, zajebiście. Są wiadomości, bardzo są wiadomości, bardzo duże poczucie winy, że tych wiadomości nie ma. E, moje nowe karteczki. Jeszcze będę robiła więcej. Konflikt religijny. Obserwuję cię w internecie. To zaszło za daleko. Zaczarowałaś mnie. Och. Spotkajmy się. Zbyt bardzo mnie zraniła. Nie umiem być już w zdrowej relacji. Honor. Może go uraziłaś? Tylko mam wrażenie, że to czytanie jest dla mnie. Żółty, kolor żółty. Dwa, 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 dwa. Dwójki możesz widzieć, dwadzieścia dwa. Kontrakt dusz. Mam wybór. Okłamuję cię. Jesteś taka jak ona. Mnie nie porównuj, padalcu. Nie chcę się kłócić, to mnie nie porównuj. Wiewiórka. To koniec naszej relacji. Parasol. Nie wiem, co do mnie czujesz. Leczę się. jedenaście miesięcy. To ty na oddział zamknięty idziesz, czy co? Co powiedzą inni? Gówno mnie to obchodzi. Zasypiam z myślą o tobie, nie kastruj mnie. Dla kogo czytałam? Za nie, nie dam rady odpowiedzieć tak lub nie. Byk, no oczywiście. Koziorożec.
Lew, wodnik, waga, skorpion. Na spodzie rak. Zadaj pytanie, a ja ci odpowiem na nie na szybko. Nowy kierunek, nie bardzo. Słuchaj swojej intuicji, rekonesans. Buziak!